Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod wyjdzie dziś z ukrycia. Cztery kobiety, które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty i wszyscy to zobaczą. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Pierwsza była zacna szprycha jak ta lala, kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle, lubię czarne laski, o niej właśnie myślę. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie, to jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery lubią być na dole, kiedy ja na górze. Trzecia zawadiacka fajne, ma co nieco. Wszyscy goście z miasta na tę pannę lecą. Czwarte nogi były zawsze w dobrej cenie. Kocham tę lalunie, choć się nie ożenię. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubią być na dole, kiedy ja na górze.
No i takie krótkie powitanie. No dobra, długie. Bo na dwie, trzy minuty leciało. Mm, ale fajne. Cztery osiemnastki tylko w mojej chodzę, lubię być na górze, kiedy ja na dole. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubię być na górze, kiedy ja na dole. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Dobra, koniec. Mhm, idziemy na wojnę. Tu są jakieś zmiany, patrzcie, co to są. Nie, no, nie idziemy jeszcze do dzikiego lasu. To będziemy mieć piętnasty level, mam dziś dopiero dziesiąty. Teraz nie nagrywam z kamerką, bo kilka odcinków nagrałem z kamerką. Twarz miałem, nie powiem, <laughs> na środku ekranu. Nawet dwa takie nagrałem. Patrzę? Dobra. Uff, idziemy na... Jak się to nazywa? Nie wiem. O, to wam pokazałem. I... Dobra, no. No. Jak chcecie sobie to przeczytać, to się zastopujecie. Nie? Zjadłem jakiś. Już mam na jednego hita. Z tym czymś, no to jest hita. Ja idę na ślamy. Gdzie są? A mi się chce. No kurde, za trzy. A coś mam na dwóch. No. Kasy zbierać. Cztery, osiem, lubię ten. Dobra, mam. Taki. No i znowu następny gdzie. I tu ma być zabity, nie ubity. Jeszcze jeden. Szesnaście. Dwa. Cztery. Pięć. Nie zauważyłem tego level. O, o.
Złodziejka. Nie patrzę teraz. Będziemy plany bije. Oj, oj. No na ile się tam uleczyłem. Dobra, bijemy teraz złodziejkę. A ten ten? O ile, ile. Ale dwa monety i to. Nie będzie skończy już. O, będzie dłużej. dwadzieścia jeszcze chwilę. To zabiję ją. I dlaczego? O, dostanę to. I teraz uciekać przed tym. O, a, zabrałem tego. Nie wiem co to. Dobra. To to. Okej. Nie mam czasu teraz. Nie, ja lecimy. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Tylko jeszcze. O, co to jest? Kryształ szklany. Zobaczymy. Gdzie to jest ten kryształ? A to jeszcze. To nie, to jest kryształ. Aha, to jest kryształ. To jest kryształ szklany. A co tutaj jest? Aha, mam. Mogę. Dobra, to jest diament, no. Wiem, o to jest diament. Mogę wyrzucić. Tą kulę też mogę wyrzucić. O, no jeszcze nie. Już. Dobra, szukać no ja. Wezmę się. O, mam już trzynaście. Dobra. Uff. osiem minut już nagrywamy. Do czternastej dzisiaj będę nagrywał. Jeszcze trzy, jeszcze dwóch. Jeszcze cztery. Jeszcze jeden. O, jo. Dobra. Już, udało się.
Dobra, ile jeszcze do następnego poziomu? Trochę, to sobie nabijamy level. Teraz, dzisiaj, teraz nawet. W następnym filmiku mam nadzieję, że dam jakiś lepszy. O, zakupy, fajne. Dobra. Ile jeszcze? dziewięćdziesiąt trzy, czy siedem. Dobra, ja staram. Dobra, dodam się. Nie mogę. Bo tego nie mam. No więc poczekaj. Ogniste kule oraz meteoryty. Dobra, a później za to przeczytam na filmiku. To jest takie. Uff, dziesięć minut. Ja robię cięcie i widzimy się za chwilę. No, jestem już w mieście, portal mapa. Tutaj. Gdzie jest ten kowal? Muszę sobie broń kupić, bo mi się to wypadło. Nie, to jest tu jest. Nie, nie. No, i co jest? Zacięło się? Yy, ofer... Ładowarkę. No. Jednoręczna. Od którego levela? Od dwudziestego czwartego tego trzydziestego ten. dwunastego. Nie ten. Nie mogę. Lol. Dobra. Ja skoczę na dojnika, kupujemy sobie dwuręczną. Dobra. Co zmieniamy? Ten przedmiot jest przestał. Jest stary. Tak? Dobra. Tutaj czarno. Chyba kartę. Buty skórzane, buty ucznia. Uuu. Kupuję. A z którego jest poziom?
Buty włócznia jest. To jest co tam jeszcze jest? Popatrzcie. Jeden srebrny, ja. Jest. Co tam jeszcze mamy? Dobra. Ja, ja się wracam, jak sobie pokupuję rzeczy, okej? Okej. Dobra. Okej. Zapomniałem, żeby włączyć nagrywanie. To jest osiemnasta dwadzieścia siedem teraz. To, to jest w tym... Wiecie, o co chodzi. Ja powoli będę kończył, no. Pogadam tylko z nią. Okej. Dobra. No to na razie. trzynaście minut już nagrywam, ale... Tylko... To na razie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie.